Nawet najodważniejsze stworzenia mają swoje lęki, ale to nie powstrzymuje ich przed stawianiem kolejnego kroku. Czołóweczka! Popatrzcie, czyż nie jest tak? Bierzemy przykład i to już teraz zaraz. Na przykład z lwa, czy jakiegokolwiek innego dzikiego kota. On stawia łapę i jak coś strzeli, jakaś gałązka pod łapą, on się zatrzymuje. Ale czy się zatrzymuje, przestaje działać? Przestaje polować? Nie. Stawia kolejny krok. Co się dzieje, kiedy nie dorwie zwierzyny? Czeka, robi inną strategię, inną zasadzkę i znowu robi kolejny krok. A co robi myszka, taka niewinna, jeżeli nie dziki zwierz? Myszka też. Wychodzi po kawałek chlebka i się cofa. Nie dotarła do okruszka? I dotąd z determinacją wychodzi z tej dziury do tego okruszka, aż go dorwie. Wiedząc, że jak wychodzi z norki jakiejkolwiek, to grozi jej śmierć, bo ona ma to w genach, że jest tym, <laughs> którego się zjada. Ale czy to ją blokuje przed jeszcze jedną kolejną próbą? No nie. Właśnie. I to jest dzisiejszym tematem. No bo zobaczcie, że nawet te najodważniejsze zwierzęta, a nawet te maleńkie, maleńkie zwierzątka, które teoretycznie nie mają w sobie tak dużo odwagi, one wszystkie robią kolejne kroki przez całe swoje życie. Nikt nie siada w kąciku i nie mówi, no porażka, to ja już nic nie robię, to ja to mam już gdzieś i już próbowałem raz i ja już nie robię. I zauważcie, że jak często ja wracam do tego tematu, że nie ma czegoś takiego jak porażka. Są przecież lekcje, są przecież kroki na naprawdę niekończącej się drodze życia. I każdy krok <laughs> jest inny i jest różny. Raz nadepniesz na kamień, raz się potkniesz, raz idziesz gładkim, mięciutkim asfaltem, a raz walniesz po prostu w słupek czy jakąś ścianę albo drzwi będą zamknięte. I czy to znaczy, że powinniśmy się poddać i usiąść w kąciku i powiedzieć, ja już nie robię? Bo co? Bo już raz spróbowałam? Albo to nie dla mnie? Skąd wiesz, że to nie dla ciebie, jeżeli tylko raz spróbowałaś?
Jakby im częściej się coś robi, im bardziej się w to idzie i im bardziej się stawia nawet te same kroki. Nagle się okazuje, że niby to jest ten sam krok, ale zupełnie na bazie innego doświadczenia. No bo faktycznie raz już spróbowałam i to nie wyszło, ale nie poddaję się w tym czymś, tylko robię dalej w każdym innym temacie. Julia mi weszła i nie pamiętam, na czym skończyłam. Takie nagrywanie właśnie. 3 podcasty. <laughs> Dobra, nieważne. Ważne jest to, że na przykład każdy z tematów bierzemy pod różnym kątem i stawiamy kroki niby w tym samym temacie i może się wydawać, że robimy coś takiego, Boże, ja znowu zaczynam od początku, w kółko zaczynam od początku i nie wiem, niech to będzie zakres dieta, tak? W kółko zaczynam od początku i mi nie wychodzi. I znowu próbuję i znowu nie wychodzi. Ale w pewnym momencie znajdzie się taki styl życia i tak dobrane wszystkie te kroki, że, jak to mówi się, zażrę. <laughs> I to ci się spodoba. I to spowoduje, że to będzie właśnie twój unikalny styl życia, który będzie działał na ciebie. Ale jeżeli się poddasz przy pierwszym teście, no to nie doświadczysz. Nie doświadczysz tego momentu. Więc każdy z nas się boi. Wszyscy mamy lęki. Jak jeden, jak tu siedzę, jak to mówi moja Kasia. Jak tu siedzę, mam lęki. Jak tu siedzę, mam wątpliwości. Ale czy to powoduje, że ja przestaję marzyć? Albo przestaję stawiać kroki w danym temacie? Nie. Robię to pomimo lęku. Robię to razem ze strachem. I nagle się okazuje, że rzeczy, które mnie przerażały, zaczynają być moim nawykiem i być naturalne. I zatrzymuję się w tym momencie? Nie. Idę dalej z kolejnym lękiem i z kolejnym strachem, żeby przetestować kolejny krok, który znowu będzie w pewnym momencie dla mnie łatwy. I tak dalej, i tak dalej. Strach jest emocją, ale można przecież działać razem z nim, prawda? Można nauczyć się go oswajać, stawiać się z każdym krokiem coraz odważniejszą, prawda? I przecież nikt nie każe od razu skakać z klifu albo od razu pokonywać wszystkie punkty naraz. Ale małymi, odważnymi krokami w nieznane warto iść. Na tym polega właśnie życie. I to jest najpiękniejsze w tym życiu, że możemy każdy krok stawiać odważnie każdego dnia. I to jest najpiękniejsza podróż. Podróż życia. Właśnie taka ta kolorowa, gdzie na końcu mówisz, ale fajnie było, chcę zacząć od początku. Ku sobie, ku marzeniom. Zgadzasz się ze mną? Daj znać w komentarzu. I co? Słyszymy się jutro?